Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na konferencji prasowej Konfederacji w składzie Jacek Wilk, Krzysztof Tuduj. Kłaniamy się państwu. Temat dotyczy inwigilacji plus, czyli e, metody rządów e, e, PiSu. Inwigilacja przyspiesza. Proszę państwa, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma być wprowadzony obowiązek, dotychczas dobrowolność, teraz obowiązek rejestrowania faktur przed, przed, przez przedsiębiorców w systemie, w krajowym systemie e-faktur. No, rząd tłumaczy oczywiście uszczelnianiem, ale gdyby to było tylko <laughs> uszczelnianie, to nie wiązałoby się, uszczelnianie systemu, to nie wiązałoby się z drakońskimi karami, bo oprócz zmuszenia do wystawiania tych faktur w tym systemie, oczywiście, oczywiście w tej ustawie, o której rozmawiamy, czyli ustawie nowelizującej podatek V A T, pojawiają się surowe kary finansowe. Naprawdę kary są, kary są drakońskie, dlatego że może to być albo wysokość stu procent podatku V A T, czyli de facto podwójny podatek V A T, albo osiemnaście przecinek siedem procent wartości ceny faktury. Także uderza to przedsiębiorców. Jeżeli byśmy, korzystając z tej okazji, mogli oddać głos, to chciałbym zacytować za Volvo Polska. Przedsiębiorcy podnoszą, i tu cytuję: kary wydają się nieuzasadnione i nieproporcjonalne w porównaniu ze skalą możliwych problemów technicznych mogących się pojawić u dużych podatników dostosowujących szereg różnych systemów sprzedażowych do wymogów krajowego systemu e-faktur. Także, drodzy Państwo, no kto nie <laughs> robił nigdy fa- korekty faktury, niech pierwszy rzuci kamień. Służby chcą, urzędnicy chcą widzieć w czasie rzeczywistym nasze, nasze wydatki, chcą w czasie rzeczywistym kontrolować przedsiębiorców. No, uważamy, że to jest krok za daleko, że to jest po prostu kierunek inwigilacja i jako Konfederacja się temu sprzeciwiamy. Proszę o zabranie głosu Jacka Wilka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to nie jest tak, że to jest tylko jakaś niewielka zmiana techniczna, że to jest jakaś kwestia organizacyjna. To jest kwestia fundamentalnego, fundamentalnej zmiany podejścia do przedsiębiorcy i cały czas w tym duchu, który ten rząd utrzymuje, czyli takiego, że obowiązuje domniemanie tego, iż przedsiębiorca jest przestępcą. Przedsiębiorca jest oszustem, przestępcą i tylko jego totalna inwigilacja i kontrolowanie może doprowadzić, że tym przestępcą nie będzie. Dlaczego to jest zmiana bardzo niebezpieczna i zbyt daleko idąca? Każda faktura, każdy wydatek będzie przepływał przez ten centralny rejestr i pierwszy problem, jaki już tutaj mój przedmówca wspomniał, jest taki, że oczywiście jak znamy życie, jak znamy nasze systemy rządowe, będą ogromne problemy z tym, żeby te wszystkie Faktury pewnie zgłosić, żeby system je przyjął, przemielił i tak dalej, i tak dalej. A tutaj kary czekają bardzo wysokie za to, że takiej faktury się nie wprowadzi. Kolejna rzecz. Przecież wiemy, jak szczelne w cudzysłowie są te systemy informatyczne państwa. Co i rusz mamy co jakiś czas bardzo duże wycieki różnych danych wrażliwych, danych dotyczących nawet funkcjonariuszy publicznych i tak dalej, i tak dalej. Wobec tego jest niestety ryzyko i można przewidywać z dużym prawdopodobieństwem, że i tutaj tego typu wycieki będą i nagle cała Polska, cały świat można powiedzieć, dowie się dokładnie, jaki i który przedsiębiorca za ile, co sprzedaje, jakie faktury wystawia i tak dalej, i tak dalej. Kolejne ryzyko, szanowni państwo, no przecież to jest tak naprawdę już totalna likwidacja tajemnicy przedsiębiorstwa. Zwracam uwagę, że gospodarka rynkowa była zbudowana na takich trzech fundamentalnych tajemnicach: tajemnicy handlowej, tajemnicy bankowej i tajemnicy przedsiębiorstwa. Tego typu działania sprowadzające się do tego, że urzędnicy mają wiedzę na temat każdej naszej transakcji, za ile, co komu sprzedajemy, na jakich warunkach, na jakich zasadach, właśnie z jakich, po jakich cenach, to jest tak naprawdę likwidacja tajemnicy przedsiębiorstwa, bo budzi bardzo dużą presję, wzbudza bardzo dużą presję korupcyjną. Urzędnicy będą pod presją, żeby takie dane sprzedawać konkurencji i w ten sposób będzie niestety, ale kwitła nieuczciwa konkurencja. Z całą pewnością można przewidzieć tego typu skutki. Rodzi się pytanie, po co właściwie rząd tego chce? Po co tego, do czego to jest rządowi potrzebne? Przedsiębiorca, który deklaruje co miesiąc czy co, co kwartał odpowiednią wysokość podatku V A T, w razie wątpliwości może być skontrolowany i tyle. To jest zupełnie wystarczające. Tymczasem to, aby mieć taką totalną inwigilację online, to jest już zbyt daleko idąca ingerencja, zupełnie do niczego niepotrzebna. Raz jeszcze podkreślam, traktowanie przedsiębiorców jak złodziei i oszustów, bo inaczej sobie ten rząd nie może tego wyobrazić. Tylko to, że wszyscy go okradają i wszystkich trzeba totalnie inwigilować. My się na to oczywiście fundamentalnie nie, nie zgadzamy. Zawsze będziemy po stronie przedsiębiorców, zawsze będziemy po stronie wolności gospodarczej i zawsze będziemy przeciwko temu, aby rząd wchodził tak głęboko w naszą działalność, jeśli tego naprawdę nie potrzebuje. Są sytuacje, owszem, kiedy można skontrolować, przeprowadzić odpowiednie, e, odpowiednie sprawdzanie przedsiębiorcy. Tak, ale to są jakby wyjątki od zasady. Zasadą jest zasada zaufania do przedsiębiorcy, zapisana przecież w prawie gospodarczym, zasada zaufania do przedsiębiorcy, a nie zasada leninowska, że najwyższą formą zaufania jest kontrola. No to jest sprowadzanie właśnie tej bolszewickiej zasady u nas. No ale cóż, rząd Prawa i Sprawiedliwości wraca co i rusz do głębego, głębokiego socjalizmu, tu wręcz do komunizmu, więc z jednej strony nas to nie dziwi, ale z drugiej strony oczywiście protestujemy przeciwko tego typu działalności. Czy Państwo mają jakieś pytania? Jeśli nie ma, to bardzo dziękuję.
Dziękujemy, zapraszamy na kanały Konfederacji.